Dzień dobry, dobry. Długo mnie nie było. Takowoż wydaje mi się uzasadnionym, żeby coś pograć teraz i coś nagrać. Nagrałem już jeszcze inny film o kwasach, który może pomóc komuś, na przykład kto się uczy chemii, ponieważ stwierdziłem, że dawno nie nagrałem żadnego filmu, a to jest dobry pomysł, żeby coś takiego zrobić. Może komuś to pomóc. Nie będę kontynuował tego starego świata, chciałbym zacząć coś kompletnie nowego. Sprawdzę tylko, czy się nagrywa. Nagrywa się. Dobra. Coś trzeba by zacząć. No, nowy świat, jakby to nazwać. Znowu na YouTube I E J Hard. Jakiś seed fajny, nie wiem. Daję ci łapku do góry. Taką strzałkę, żebyście wiedzieli, w którą stronę. O, tak, tak do góry. Done i myślę, że już wszystko ok. Create new world. Nic specjalnego, aczkolwiek nie jest też jakoś źle. O, portal jest. Ale fajnie. Tak jak w tej pierwszej serii też miałem portal blisko spawnu. Nie wiem, czy to jest mi potrzebne. Chyba nie potrzebuję. Jakby było dwa obsydiany więcej w skrzynce, to mogłem zrobić sobie już teraz portal, ale nie ma. Teraz wybieramy się po trzcinę cukrową, ponieważ trzcina cukrowa jest potrzebna do wielu fajnych rzeczy. Nie tylko do handlu z wieśniakami, ale także na przykład, może sobie przesunę trochę bliżej ten mikrofon.
Dobra. Zasadniczo mam mikrofon w kamerze, a nie mam potrzeby pokazywania wam swojej twarzy, więc po prostu trzymam kamerę blisko twarzy i do niej mówię. No. A trzcina cukrowa jest potrzebna do na przykład robienia tych książek do stołu, do zaklinania. Wszyscy zresztą chyba wiedzą, o co chodzi, chyba że nie wiedzą zbyt dużo o Minecrafcie. Wydawało mi się, że tam widzę trzcinę, więc tam się teraz udamy. Starszy mi powietrze. Szybko pływam, tak mi się wydaje coś. O, kurczoki. Trzeba by je zatłuc. Akurat pół staka. Cudownie. Pół staka trzciny cukrowej. Hono. Będziesz martwym kurczakiem. Jest. Kurde, co jest? W sensie... Pamiętam, jak kiedyś mi rzeczywiście dawało głód po zjedzeniu surowego kurczaka. Aczkolwiek to było dawno, a raczej ostatnio nie dostawałem głodu od zjedzenia kurczaka surowego. Jakiś bug może był? Są tu jeszcze jakieś kurczaki. O, możliwe, ale nie chcę mi się ich szukać. Powinienem się udać chyba do drewna. W ogóle chyba w Minecrafcie poniekąd istnieje coś takiego jak napięcie powierzchniowe, coś wam pokażę. Widzieliście zapewne. Czy nie muszę to martwić. Coś się chyba źle czuję. Mam nadzieję, że nie umrę. To jest jaskinia albo... Nie, to jest jeziorko. Świnia. Mam. A teraz trzeba by się zabrać za drzewo.
Nie wiem, jak to skomentować, wiem, że mało mówię, aczkolwiek naprawdę nie wiem, jak skomentować tą sytuację, po prostu kopię drzewo, nie wiem, nie wiem, czego byście oczekiwali. Drugie. I to chyba już będzie ostatnie. Wydaje mi się, że można iść tam. Poza tym chyba muszę skoczyć do kibelka, więc zaraz sobie zetnę to drzewo i przerwę nagrywanie. No i znowu jestem, jak możecie zobaczyć. <clears throat> Ostatecznie oprócz kibelka musiałem także pojechać razem z rodzicami do babci. Znalazłem tutaj tą jaskinię. Te dwie sytuacje trochę nie były ze sobą związane, nieistotne. To więc byłem u babci, wróciłem, już tutaj jestem i no, trzeba by kontynuować rozgrywkę. Gdzie była jaskinia? Gdzieś wziąłem jaskinię. Tam nic nie było, gdzie przed chwilą byłem, ale pamiętam, że gdzieś jeszcze przedtem chyba byłem. W każdym bądź razie tutaj widzę dziurę w ziemi, więc mam nadzieję, że będzie jakaś w miarę głęboka. O! Tajga. Fajnie, fajnie. Słyszę zombie? Cudownie. Strasznie ciemno. Byłaś. Nic tu nie ma niestety. Muszę szukać dalej, bo pamiętam, że gdzieś była jaskinia. Tam coś jest? Nie, to jest taka przestrzeń między dwoma jednoblokowymi pagórkami. Znaczy jednoblokowymi, jeśli chodzi o wysokość, bo szerokość nie chce mi się liczyć jaka, ale na pewno większa niż jednoblokowa. Możliwe, że tam była ta jaskinia i tak była... O! Świetnie! Ale wielki statek. Nie wiem, może coś mi się wydaje, ale wydaje mi się, jakby to było wyjątkowo duże bydle. A nie, to są dwa połączone. O. Czyli coś miałem trochę racji gdzieś tam.
Unknown map. Od ostatniego czasu gram na wersji angielskiej. Nie jest zła. O. Tutaj widzę portal. Mniej więcej w lewym górnym rogu, ale jednak niżej znacznie. Pies jakiś tam szczeka na dworze, nie wiem, czy słychać, zresztą to i tak nie jest istotne. Ale irytujące bydle. Więc widzę, że to jest na tej wyspie, na której się pojawiłem. To coś tu fajnego będzie. Ziemnioki. Zawsze fajnie, będzie można świnkę sobie rozmnażać albo inne coś fajnego. O, respiration. Przydatne cacko, nie powiem. Tutaj coś jeszcze może fajnego będzie? Hmm? Yummy, yummy in my tummy. To w Anglii mówią, <laughs> albo nie mówią może, bo chyba nie są upośledzeni, <laughs> więc chyba tak nie mówią. Albo mówią? Nieistotne. To jest też dużo uproszczenie, że nie są, ponieważ zakładam, że tam też jest trochę ludzi upośledzonych w kraju angielskim. Tak, w Polsce. Mam nadzieję, że żadna osoba upośledzona, która to ogląda, się nie obrazi. Nie chciałem nikogo obrazić. Nieistotne. Chciałem teraz zrobić żelazny kilof. Ciekawe, że to żelazny kilof będzie moim pierwszym kilofem. Teraz by trzeba chyba miecz. Jeszcze tarczę. Takie trio najpotrzebniejszości. To zlep razem. I dobrze by było się udać do portalu po blok złota. A teraz chyba dobrze by było się udać do tajgi. Mam nadzieję, że tam coś więcej znajdę niż tutaj było. Dobrze by było sobie wrzucić coś na ruszt. Nawet jeśli jest to okropne. Hop. Płyniemy. O. Ryby są, to będzie więcej jedzenia. Coś tam jest? A, tak, coś tam jest. Wydawało mi się w ogóle, jakby tam jakieś ruiny były, a chyba tam nie ma. Nie, to są te słabe ryby.
Są jakieś delfiny, bo ja bym chciał trochę szybciej pływać. Ale to respiration jest rzeczywiście dobre. O, ta iga. Widzę potwory. O, nawet Enderman, ale może nie teraz będę na niego patrzył, dopiero potem. Krzywda mi się raczej nie stanie, wszystko będzie dobrze. Mam tarczę. No. Kurde, uderzył mnie. Dziad jeden. Już jest martwy. Hono. Dobra, idzie po mnie. Kurde, ten też idzie. <laughs> Wepchnął go. Fajny jesteś. Gdzie jest ten Enderman? Ech. No tu jest niezła dziura, przyznaję. Kurde. Dobrze by było najpierw znaleźć... Jezu. Aleście mnie przestraszył, chłopie. Ale dziura mi się trafiła, to przyznaję. Tylko chyba mam trochę mało życia, więc może... No, nieważne. Dobrze. Chcę węgiel. Węgiel będzie mi potrzebny do zrobienia pochodni. <laughs> Stone Age. To był dobry statek. Deszcz się zaczął. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie deszcz. I dajcie łapkę w górę dla zasięgu.
Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Piaskowiec się kopie szybciej niż zwykły kamień. Ponieważ coś by trzeba powiedzieć, żeby film nie był nudny. Coś tu jest? Miedź jest, nie potrzebuję. Na szczęście widziałem tam chyba na przeciwległym brzegu bodajże jeszcze coś. No tak, tam była taka dziura. Może nie będę sprintował, żeby nie marnować sobie punktów jedzenia. Punktów jedzenia. Stop. Z kolejnego potrzeba. Gdzie jest? Gdzie jesteś? Tutaj. Potrzebuję kolejnego. Gdzie jest trzeci? Trzeci tu gdzieś jeszcze był. Nieistotne. Tutaj coś jaskinia. O, wiedźmo. Heksa. Diabeł. Jak umrę, to umrę. Widzisz ty mnie? O nie, szkielet też mnie widzi. Skąd ich dwóch? Tak nagle, tak po prostu. To jest trochę moja szansa, bym tak powiedział. Tak, to jest moja szansa. Tak. Ja jestem strategik, ja wszystko bym umiał obstrategić. Kurde, pająki są. Kurde. Tam jeszcze jakieś robactwo jest. Kurde. Na szczęście pamiętam, gdzie to było. Ojoj. Po prostu szybko biegnij. Kurde, dobra. Zabij mnie.
To chyba nie powinno trwać bardzo długo. No jak tak można? Ja byłem pewien, że i mniejsze obrażenia będzie zadawać. No dobra. Jesteś głupi. Głupi pająk. Głupie zombie. Nawet nie widać księżyca. Który to jest dzień chyba pierwszy? Day zero, czyli pierwszy. <laughs> No. Matematykę się umie. Matematykę się ma w karą. Nieistotne. Jak on mnie uderzył z takiej odległości? Nieistotne. Strasznie dużo się teraz dziwię nagle. Różnych rzeczy. Tam są moje rzeczy. Mam takiego teksturpaka, czy... No tak, teksturpaka. Kolega mi pomógł zrobić, że ten no... Exp jest Makłowiczem. Może zamieszczę nawet w tym, w opisie, bo to by było przydatne, myślę. Jest dużo mądrych ludzi, którzy by chcieli... Kurde, mogłem tam już pójść w tą mapę. Wydaje mi się, że jest bardzo dużo mądrych ludzi, którzy też by chcieli zrobić sobie z expa Makłowicza. Takich geniuszy jak ja. Jestem geniuszem tak swoją drogą. Wszystko wiem, wszystko umiem. A, pająki tam gdzie są. Nagrywam teraz! Chyba matka mnie woła na obiad czy coś.
Jak długo już nagrywam? Gdzież to jest, gdzie jest czas? Jest gdzieś? O, tutaj. 15 minut. Razem z tymi 6 minutami to będzie 21 około. Ten odcinek mógłby trwać tak z pół godziny. Albo nie, 25 minut. Tak jeszcze z 5 minut będę grał. I będzie cudownie. 28. Tam jeszcze ten pająk gdzieś był. Są jeszcze pająki? A, jest pająk. Spider hisses. Teraz po prawej stronie. Chyba że to jest w ogóle tam gdzieś. A. Tam. Niewidzialny chyba, czy nie? Dobra, idę po niego. Gdzież ty? Jest tutaj menda jedna. Pająk. Teraz by się przydało. Mamo, nagrywam.
Ja mam gorące jedzenie.
A, okej. To zaraz idę. Czy ja mam crafting? Ja tam go zostawiłem? Wydaje mi się, że tak. Kurde, tam były krowy, mogą mnie zabić. Ech. Pff, piasek. Chyba jednak będę musiał zrobić nowy crafting.
No dobra. Ewentualnie... Dobra, chyba można już teraz kończyć. W następnym odcinku się wybierzemy do skarbu, a potem jeszcze kiedyś do tej takiej, no... Robię zwariowane ruchy youtubera. Z jakiegoś powodu ludzie tak robią. YouTuberzy, to ja też tak będę robił. Tak więc w następnym odcinku się wybieramy po skarb i robimy jeszcze inne rzeczy. Wydaje mi się, że dobrze by było poszukać owiec, żeby można było zrobić łóżko i trochę żelaza jeszcze zdobyć. To by też było świetnie, więc no.